Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku HI TEC Cross Workout. Dzisiaj pokażę Wam dwa proste ćwiczenia na głębokie mięśnie stabilizacyjne. Pierwsze ćwiczenie to będzie Hollow Body Position, drugie ćwiczenie Superman. Wykonujcie je na początek w ten sposób, że trzymacie pierwszą pozycję 20 sekund, po czym nie dotykając nogami ani rękoma maty przechodzicie do pozycji Supermana i trzymacie ją znowu przez 20 sekund, po czym robicie 20 sekund przerwy. Powtórzcie to 5-6 razy. Pokażę Wam, jak wyglądają te ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie Hollow Body Position. Nogi wyprostowane, lędźwia wklejone w matę, ręce wyprostowane, głowa wyprzedza ramiona. Mocno spinam sylwetkę, palce obciągnięte i trzymam tę pozycję. Nie zapominajcie o oddychaniu. Często ludzie zapominają o tym i później jest problem. Trzymam tę pozycję 20 sekund, po czym przechodzę do pozycji Supermana. Przy pozycji Supermana pamiętajcie, żeby oderwać uda od maty, klatka mocno wypięta w przód, ręce sięgają jak najdalej, głowa w pozycji neutralnej. Utrzymuję tą pozycję 20 sekund i mam 20 sekund przerwy. Naprawdę bardzo dobre ćwiczenie. W kolejnych odcinkach pokażę Wam, jak utrudnić sobie tą pozycję. Będzie dobrze, śledźcie nasz kanał, subskrybujcie, zapraszam i powodzenia.